W 2010 roku ja nie zamierzałem startować na prezydenta miasta. To się stało nagle. Ja nie jestem na tyle osobą ambitną w sensie stanowisk, zaszczytów i tak dalej, żeby no, sięgać po tego typu stanowiska i pracować właśnie dla sławy, chwały i tak dalej, nie? To mnie mniej interesuje, ale wtedy była taka sytuacja, kiedy no, ktoś musiał wziąć na siebie na barki kierowaniem dalej miasta i pociągnięcia tego i nie zaprzepaszczenia tego dorobku, który pozostał po świętej pamięci Józefie Gajewskim. Ja wiedziałem, bo wspólnie współpracowaliśmy tyle lat, jak to dalej realizować, jak to wszystko ciągnąć. Były pewne tematy, to już nie ukrywam, mówiłem niejednokrotnie, odkładane na później, odkładane na po wyborach. Między innymi oświata, między innymi Miejska Dyrekcja Inwestycji i tak dalej. A to później, to później, nie? I te później to przyszło, że to ja musiałem wykonać. Natomiast, co chcę powiedzieć, ja traktuję stanowisko prezydenta miasta przede wszystkim jako służbę. Ja to jako służbę, bo czasami mówię, no dobrze, stanowiska, zaszczyty, tyle pieniędzy, tyle zarabia pan, no tak, 8600 na rękę. To na pewno marzenie wielu tutaj Suwalczan. To są naprawdę niewyobrażalnie wysokie pobory, jak na suwalskie warunki, nie? Ale również no, z drugiej strony trzeba sobie szczerze powiedzieć, że ta praca to jest no, całe pasmo różnych wyrzeczeń, różnych sytuacji, czasami przyjemnych, a czasami mniej przyjemnych. Dlatego też ja nigdy nie sądziłem, że będę na tym stanowisku, gdzie jestem. Ja się w tej chwili nie martwię, co będzie za 2 lata, bo ja żadnej decyzji w tej chwili podejmować na szczęście nie muszę.